Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mega Man!
Jeden!
Nie trzeba mówić tak naprawdę tego jeden, a co tam? Elkman!
E, tak naprawdę to jest Rockman!
Rockman.
Rockman! Rock! No nie mogę tego powiedzieć.
Gram w amerykańską wersję, dlatego Mega Man. Jest japońska, no i tam jest Rockman. No i reszta armatka tych przeciwników unieruchamia. No i pokażę właśnie wam różne bronie. Broń Bombmana na przykład, która jest bardzo powolna, więc jest bardzo trudna w użyciu.
O, takie coś.
No.
E, e.
Broń Catmana no nie jest zła, ponieważ umie zniszczyć tych przeciwników, co jest bardzo przydatne.
Ty jednym z tym.
Broń Bombmana też ich niszczy, ale nie dosięgła.
Yy...
No i broń Gatmana, ale akurat nie mogę jest jej użyć.
Czemu?
No bo wytłumaczę.
No, tłumacz.
Wytłumaczę dlaczego. Jeszcze nie teraz, ponieważ no potrzebne jest są kamyki, żeby je, żeby ona działała. No i, no i za chwilę zobaczycie takich przeciwników, których nie lubię. O, właśnie to oni.
A mów trochę głośniej, wiesz.
No dobrze. No i łatwo ich ominąć, naprawdę, ale ja nigdy za nimi nie przypadałem. No i tutaj ci przeciwnicy nie są trudni, ale nigdy nie umiałem ich omijać, tak naprawdę. Komentarz mi się psuje, nie wiem co powiedzieć. A właśnie, to jest dosyć ciekawe, ponieważ to są znikające bloczki. Za chwilę, o teraz. O, i nie, to nie są niewidzialne bloczki, tylko znikające bloczki.
Więc nikt się, żebyście się nie pomylili, no i nie ten.
E, e, pojawiają się oczywiście tam, gdzie pojawiały się. Nie robią żadnych innych manewrów.
A i lepiej wie, pamiętajcie o tym, że to są znikające, a nie.
Niewidzialne.
Właśnie, bo byście tam skoczyli i byście spadli.
O właśnie, i nie bierzcie tą apteczkę. Dosta, dosta, e, to znaczy, dostać się tam się bardzo łatwo, ale wydostać okropnie.
Wydaje się, że łatwo, ale nie.
Nie, tutaj jest proste oczywiście. Naprawdę, wydaje się proste i jest proste. Tutaj... O, nie znoszę. Jak łatwo się domyślić. Ajajaj.
No i na górę, a nie. Będziesz się bawił jak z jakimiś gościami z oczami.
Nie, bo gdy jest się uderzonym, to wtedy Mega Man spada z drabiny.
A morda jak? W mordę jeża, jak my nazwiemy ten odcinek?
Eee, nie wiem. O kurczę.
Wstrząsające.
Wstrząsająca wieża. Och no.
Jaka wieża?
No nie, bo, no bo plansza Eggmana to jest wielką, wielką, o kurczę,
Wstrząsające. Wielką, wielką.
wieżą. Szlak. Jak to? Na chama.
Dlatego nie nazwiemy tego wieżą, tylko tym. Tylko...
Wielką, tak.
Nie! Co?
Wstrząsająca wieża.
Thundershock!
Tam też Pokemony.
Szokująca wieża, bo tu pa, pa ile tutaj tych...
W sumie racja.
Tych, o, te, te, te takie to wychodzą z tych ścian.
No kurczę. Nie znoszę planszy Elecmana i pewnie ten odcinek będzie trwał dwadzieścia minut.
Ja ci dam, może wytnę i, i będziesz tam, gdzie spadłeś. To by było dobrym pomysłem. Czemu byś tego nie zrobili?
O kurczę. Tak mało życia i trudno na chama. O właśnie, ten przedmiot jest bardzo interesujący. Yy, ponieważ to jest broń Gatmana. Ona pomaga yy, te wielkie kamulce po prostu nosić. No, przydaje się. A to jest Magnet Beam, nowy przedmiot, który dostaliśmy. I ten przedmiot może się wydawać opcjonalny, ale jest niezbędny do przejścia gry.
Dobra, więc go nie, weź go nie trać.
Ale nie w tej planszy, w tej planszy nie jest obowiązkowy.
A, to go trać.
No dobra. Yy, mogę wam nawet pokazać przydatność Magnet Beama w tym miejscu. Kurczę, nie dosięgnę. O, widzicie jak przydatny?
Właśnie, nie musieliście nawet walczyć.
Tutaj Magnet Beam akurat się nie przyda. Należy na to bardzo uważać. Może to się wydaje bardzo proste, ale jest stosunkowo trudne. No ja mam z tym problemy, jak łatwo się domyślić. I tu, i tak naprawdę to jest ten sam ekran, tylko nie ma tej apteczki, co mnie trochę zasmuciło.
<laughs> Dziwne. Ten sam ekran.
Nieważne, mogę pokazać przydatność Magnet Beama. O, widzicie, on znika, więc nie jest przydatny.
Wystarczy po prostu szybko skakać.
I Magnet Beam, co jest bardzo fajne, umie zniszczyć Bigaja. O kurczę, teraz nie. O nie.
O, może.
Stracił mi się Magnet Beam, ale dzięki Magnet Beamowi można bardzo, bardzo łatwo ominąć Bigaja.
Czyli przeskoczyć nad nim. To jest bardzo...
O, fajnie.
Aha.
Widzicie?
Błąd techniczny.
<laughs> Nie.
Na schodach spadł.
W sumie racja. I ja się chyba zabiję. Ponieważ mam bardzo mało życia.
A. Gin, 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 gin,
Jest! To nie było przyjemne.
Gin, gin, śmieciu. <laughs> Nie żartuję. Ale teraz masz chociaż całe życie.
I muszę przyznać, że Elecman jest najtrudniejszym bossem, ale jego broń jest najlepsza, dlatego uży będę używał obowiązkowo jego słabości. Tak, bossowie mają swoją słabość, na przykład e, e,
E, nie idź. Teraz idź.
e, słabością Catmana...
Nie idź.
Słabością Catmana...
Nie idź.
No wiem! Słabością Catmana była broń...
Nie idź.
Zamknij się!
Nie idź.
Weź! Chcę powiedzieć!
Dobra.
Słabością...
Nie idź. Mówię?
Domin! To przez ciebie wszystko!
Nieprawda, mówiłem nie idź, to nie szłeś. Powiedziałem, później mówiłem, szłeś.
Kurczę, Domin! Dlaczego ja ci znowu tą głupią strzałkę?
A kopnął cię ktoś kiedyś?
Domin, nie przeszkadzaj!
Dobra, cześć.
Domin, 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 słajka. No i na przykład słabością Catmana była broń Catmana, słabością Catmana była broń... Yy, słabością była broń... Nie pamiętam szczerze. A tak, yy, a macie? A masz! Trzy ciosy. No i słabością Gatmana była broń Bombmana. Słabością Bombmana była broń yy, Firemana. Słabością yy, Firemana była broń Icemana. Słabością Icemana jest broń Elecmana. A słabością Elecmana była oczywiście broń Catmana. I w następnym odcinku zajmiemy się Icemanem.
Nie widzicie tego, ale mój brat się krzywi.
Aha.
Normalnie na widok gry. Krzywus jeden.
No i przepraszam za ten chaotyczny jakże komentarz.
No i za to jak Kasper cały czas takie coś. A Julka <laughs> głupie braty i siostry.
Wiem, że to wchodzi na YouTube'a.
No właśnie, głupie. <laughs>
Nieważne, dobra, zamykaj.
Dobra, siema.